Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Zastanawiałem się, jakiego największego wokalistę, wykonawcę zaprosić. Jest Sławek Uniatowski.
Najwyższego.
Ale nie mogłem mówić też największego przy okazji?
Jest mi bardzo miło, no ale są więksi.
Nie męczy cię to? Że mówią,
Niemen? Nie, Czesław Niemen nie, zdecydowanie nie.
ale zawsze mówią, ten najwyższy, ten najwyższy, nie irytuje cię to?
Pierwszy raz słyszę.
Ja. To w takim razie pewny siebie wokalista. Właśnie. Dlaczego tak musieliśmy długo czekać na twoją płytę?
Oj, oj, to jest pytanie, które jest mi zadawane za każdym razem, jest to pierwsze pytanie. Dlatego, bo kiedyś podpisałem taki niekorzystny kontrakt.
I to uczy w takim razie.
To uczy, jak nie robić błędów. No ale dogadaliśmy się i wróciłem i no jestem.
Okej, dobra, w takim razie powiedz mi, Sławku, gdzie ciebie można umiejscowić w polskim przemyśle muzycznym? To jest bardziej pop, czy to jest bardziej R&B, czy to jest... Bo mieszasz różne style. Wielokrotnie widziałem cię na koncertach, jesteś też zarówno i dobrym twórcą, ale też i doskonałym interpretatorem. Jak to wygląda obecnie?
Słuchaj, ja zaczynałem tak naprawdę od poezji śpiewanej. Potem kochałem bardzo jazz, ale ogólnie muzycznie to ja zawsze byłem w stronę techno, rave'u i deep house'ów.
Czyli czekam na gaberowe produkcje od Sławka Uniatowskiego.
Już muzykę taką produkowałem elektroniczną, ale była sprzedawana za granicę.
Dlaczego nie przyjęłaś się na polskim rynku? Czy nie chciałeś?
No bo nie była na polski rynek.
A może spróbować?
Spróbuję, ale to jeszcze nie teraz i niekoniecznie będzie firmowane moim nazwiskiem. Ale jest dużo możliwości. No ale ja kocham jazz i nie potrafię się tak naprawdę określić muzycznie, gdzie ja jestem. Myślę, że to jest chyba jednak taki no, ambitny pop, jazzowy pop.
A czy myślałaś o tym, żeby nagrać może epkę, jak nie płytę z kolejnym równie wysokim wokalistą Bartasem Szymoniakiem, z którym niedawno rozmawiałem i mam bardzo miłe wspomnienia.
Bartek, ale Bartek jest ode mnie niższy, 10 centymetrów.
Aż tak? Akurat tak wygląda. Tak wygląda.
Jest jeden wokalista w Polsce, który jest ode mnie chyba wyższy. Ma 2,2 czy 2,3.
A jak się nazywa?
Nie wiem.
Nieistotne.
Nie wiem.
Ważne, że ty jesteś popularniejszy i o tobie mówimy. Ale właśnie, skąd się bierze to, że twoja publiczność to są głównie kobiety? Jak ja udostępniłem rozmowę z tobą, to po prostu zacząłem obserwować tabun pięknych kobiet. Trafiasz w ich serca, ta aksamitna barwa głosu.
Nie wiem.
Na czym polega ten fenomen?
Bo może polega fenomen na tym, że podobają mi się wszystkie kobiety, którym ja się podobam.
Krótko zwięźle na temat, ale właśnie, do czego zmierzam? Można powiedzieć, że to, co ty robisz, to jest nisza na polskim rynku muzycznym? Bo mi ciężko jest zestawić, jak słucham twoich utworów, No to nie ma. Nie przychodzi mi do głowy żadne porównanie. Albo wszyscy idą w jakiegoś rocka, który średnio wychodzi, albo jakieś takie popowe popierdółki. Tutaj mamy głębię w większości kawałków na twojej, o dziwo, <laughs> debiutanckiej płycie.
Wiesz co, ja kochałem bardzo i nadal kocham Grzegorza Turnaua, więc zawsze gdzieś tam przemycę troszeczkę Grzegorza u siebie. Zresztą Michał Zabłocki też napisał piosenkę Każdemu wolno kochać tekst i kolejny tekst napisał na nowy album Wielki Błękit. Wielki Błękit to będzie, oj, rewelacyjna płyta, inna niż Metamorfozis, ale równie ciekawa. Na pewno będzie żwawsza, będzie soczysta, będzie przyjemna, będą piękne teksty Janusza Nufrowicza i Tomka Organka, moje.
W tym roku czy w następnym?
W tym roku, 6 grudnia, Wielki Błękit.
O! To doskonały prezent na Mikołajki. Myślę, że wtedy umówimy się na dłuższą rozmowę. Teraz Sławkowi życzymy równie wielkiego repertuaru, wielkiego talentu, który posiada, jak i jego wzrostu. Wszystko ładnie, proporcjonalnie. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Sorry, taki krótki.